Amazon, największy sklep świata. Miliony paczek, tysiące ludzi, gigantyczne hale, w których czas odmierza się nie zegarkiem, a tempem pracy. Ale za błyskawiczną dostawą, za kliknięciem. Kup teraz. Czasem kryje się dramat. Na tym kanale każdy głos się liczy. Dołącz do naszej małej społeczności i zostaw ślad po sobie. W 2021 roku w jednym z polskich magazynów Amazona, w Sadach pod Poznaniem, dochodzi do tragedii. Umiera Dariusz Dziamski, doświadczony pracownik, mąż. Zasłabł podczas pracy, po czym, według świadków, pomoc przyszła zbyt późno. W niewielkim mieszkaniu przy jednej z głównych ulic Poznania panuje milczenie. Przerywa je tylko tupot labradora. To jedyne towarzystwo Beaty Dziamskiej, wdowy po Dariuszu. Zostałam sama, z tym pieskiem. Mówi cicho. Mąż brał nadgodziny, bo wiedział, że sama nie dam rady. Pracował ponad siły. A teraz? Obwiniam się, że to przeze mnie. Wcześniej pracowała z nim w tym samym dziale. Ale po wypadku, który miała w 2020 roku, długo była na zwolnieniu. Wróciła do pracy, mimo że nie była w pełni zdrowa. Wiedziała, że ryzykuje. Ale nie chcieli zostać bez środków do życia. Dariusz był tak zwanym water spiderem, osobą odpowiedzialną za rozwożenie pustych pojemników. Skrzynki, potocznie zwane totami, nie należały do lekkich, a ich ilość często przytłaczała. Zmiana zaczynała się o 6 rano, kończyła o 16:30 po południu. Cały dzień na nogach, bez taryfy ulgowej. Beata Dziamska pamięta tamtą niedzielę, 5 września. Nie poszła do pracy. Miała wolne. Mąż, jak zwykle, ruszył na zmianę. Wielu pracowników nie wyrabiało tempa. Wspomina. Mąż zgłaszał to liderowi. Mówił, że jeśli nikt nie pomoże, to wszyscy padną. Pod koniec zmiany faktycznie ktoś został mu przydzielony. Ale wcześniej doszło do kłótni. Wieczorem wrócił do domu inny. Zamyślony. Cichy. Nie chciał rozmawiać. Powiedział tylko: muszę odpocząć. Następnego dnia, 6 września, Beata obchodziła imieniny. Obudził mnie o 3:40. Powiedział, że musi jechać do pracy. Pożegnał się inaczej niż zwykle. Tak, jakby coś przeczuwał. Zaniepokoiła się. Zaczęła dzwonić. Znała godziny przerw. Raz jego telefon logował się do sieci, raz nie. Dzwoniła do ochrony. Do przełożonych. Nikt nie chciał powiedzieć, co się dzieje. W końcu zadzwonił domofon. Dzielnicowy. Powiedział, że mój mąż nie żyje, mówi Beata. Znajomi z pracy dzwonili zaraz potem. Opowiadali o tym, co się wydarzyło rano. Mąż mówił, że coś go kłuje w klatce piersiowej. Myśleli, że żartuje. Ale jego oczy mówiły coś innego. Był przerażony. Proszono lidera o wezwanie pomocy.
Ten podobno odmówił. Kazali mu iść o własnych siłach do punktu medycznego. A przecież on się już słaniał. Dla niego to była wspinaczka. Gdy tam dotarł, zemdlał. Beata nie wie, czy akcja reanimacyjna została przeprowadzona prawidłowo. Nie wie, czy mąż mógłby jeszcze żyć, gdyby pomoc nadeszła wcześniej. Zobaczyłam męża dopiero po sekcji zwłok. Nie rozpoznałam go. Myślałam, że to nie on, że ktoś mnie oszukuje. Ale to był on, tylko tak bardzo zmieniony. Twarz pełna cierpienia. Wciąż się zastanawia, jak bardzo cierpiał w ostatnich minutach życia. Beata Dziamska nie szuka sensacji. Szuka prawdy. Chce wiedzieć, dlaczego zginął i dlaczego nikt nie zareagował szybciej. Śledztwo zostaje umorzone. Oficjalnie. Brak podstaw do uznania winy pracodawcy. Ale to nie był jedyny taki przypadek. Rok wcześniej, w tym samym magazynie, umiera kobieta. Według oficjalnych informacji przyczyną był zawał serca. Państwowa Inspekcja Pracy badała sprawę, ale ostatecznie śledztwo zostało zakończone. Amazon nie komentował szczegółów. Zapewniał jednak, że przestrzega procedur bezpieczeństwa. Ale były też inne doniesienia. Pracownicy opowiadają o presji, o opaskach mierzących ich ruchy, o normach, które trzeba wypełnić co do sekundy. Maria Malinowska z inicjatywy pracowniczej Amazon w Sadach powiedziała Gazecie Wyborczej, że te dwa zgony nie były zdarzeniami losowymi, ale raczej wynikiem tego, jak wygląda tu praca. Związkowcy mówią wprost. Amazon traktuje ludzi jak maszyny. Firma odpowiada. Inwestujemy w bezpieczeństwo i zdrowie pracowników. Czy jednak inwestycje idą w parze z rzeczywistością na hali? Czy można było uniknąć śmierci? Ale dramaty związane z Amazonem nie kończą się w Polsce. W listopadzie 2001 roku w Bessemer w Alabamie w ciągu kilku godzin umarło dwóch pracowników magazynu Amazona. Jeden z nich zmarł jeszcze na terenie zakładu, drugiego zabrała karetka. Zmarł w drodze do szpitala. Według relacji współpracowników obaj wcześniej zgłaszali złe samopoczucie, ale, jak twierdzą świadkowie, usłyszeli, że mają kontynuować pracę. Z organizacją More Perfect Union skontaktowali się pracownicy, którzy twierdzą, że to nie były odosobnione przypadki. Ich zdaniem tylko w 2021 roku w Bessemer zginęło 6 osób. Padają poważne oskarżenia o próby tuszowania śmierci, o kulturę milczenia, o firmę, która, zamiast zatrzymać linię, stawia wydajność ponad życie. W maju 2023 roku w centrum dystrybucyjnym Amazona w Fort Wayne w stanie Indiana doszło do tragicznego wypadku. 20-letni pracownik, Ces Grusbeck, próbując usunąć zator na górnym przenośniku taśmowym, doznał śmiertelnych obrażeń głowy.
Po dochodzeniu władze stanowe do spraw bezpieczeństwa pracy stwierdziły, że Amazon nie zapewnił bezpiecznych warunków pracy, co skutkowało nałożeniem maksymalnej w stanie Indiana grzywny w wysokości 7000 dolarów. Śmiertelny wypadek Grousbecka wydarzył się, gdy organy nadzorujące bezpieczeństwo w całym kraju wszczynały liczne dochodzenia w sprawie praktyk bezpieczeństwa Amazon. W 2021 roku pracownicy Amazona odnieśli poważne obrażenia częściej niż inni pracownicy w tej samej branży. Oczywiście Amazon kwestionuje te liczby. Od 2022 roku Federalna Administracja Bezpieczeństwa i Higieny Pracy złożyła co najmniej pół tuzina skarg na naruszenia bezpieczeństwa przeciwko Amazon, nakładając na firmę grzywnę w wysokości ponad 270 tysięcy dolarów w ramach skoordynowanej odpowiedzi na wysokie wskaźniki urazów ergonomicznych i ryzyko zaburzeń układu mięśniowo-szkieletowego wśród pracowników Amazon. W Stanach Zjednoczonych trwają dwa dochodzenia w sprawie wewnętrznego biura medycznego Amazon AmCare i sposobu, w jaki Amazon dokumentuje i zgłasza obrażenia. Jedno prowadzone przez prokuratora generalnego Południowego Dystryktu Nowego Jorku, a drugie przez Senacką Komisję do Spraw Zdrowia, Edukacji, Pracy i Emerytur Stanów Zjednoczonych. Przewodniczący Bernie Sanders zażądał informacji o systematycznie zaniżanych wskaźnikach obrażeń w firmie. Ale jak dotąd Amazon poniósł niewiele konsekwencji w wyniku tej działalności regulacyjnej. Kolejne przypadki śmierci w magazynach Amazon moglibyśmy wymieniać bez końca. Ale nie chodzi tu o liczby, ani o statystyki. Ten film to nie oskarżenie. To pytanie. Czy szybka dostawa jest ważniejsza niż ludzkie życie?